Dzień dobry, witam was e, w kolejnym odcinku. Już mi aż znudziło się to mówić, muszę jakieś inne, lepsze powitanie wymyślić, ale witam was w Subnautice. E, w odcinku się pogubiłem, którym, ale podejrzę raz, dwa, trzy, cztery, piątym? Nie wiem, zgaduję w tym momencie. E, w każdym razie w odcinku, w którym e, mieliśmy dwie opcje do wyboru. Albo opcja popłynięcia tam, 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 tam. Albo druga opcja, która brzmiała, że zaczynamy budować bazę. I patrząc na to, jaki mam ekwipunek, wybierzemy tą drugą opcję, czyli op- coś chyba uderzyło w moją kapsułę. Czyli drugą opcję, czyli opcję e, budowania skały. Skały, tak. Bazy. Mm, e, potrzebujemy konstruktora baz, czyli zestaw elektryczny, chip komputerowy oraz bateria. E, czy my mamy srebro? Mamy dwa razy srebra. Konstruktor baz. To jest pierwszy krok do rozpoczęcia.
Adding emergency shelter blueprints to your databank.
Pierwszy krok do tworzenia ogromnej bazy. Teraz chyba wstaje dzień, mam taką nadzieję. Gdzie będzie nam tą bazę najlepiej robić? E, zastanówmy się. E, czy te miejsca wyglądają jak miejsca, w których chciałbym tworzyć bazę? Wstaje dzień, czy idzie noc? Mamy zorzę. Chyba jest noc. Ale tutaj... Hmm. Musimy znaleźć jakieś takie dość od-, odpowiednie miejsce. Tu są na przykład kryły lodowe, ale tu nie ma. Wiecie co, to tutaj będzie w porządku miejsce. E, no i oczywiście zaczynamy od pomieszczenia wielofunkcyjnego, czyli od podstawowego pomieszczenia, od którego nasza cała przygoda się, e, zaczyna. I to pomieszczenie raczej bym postawił o może w tym miejscu. Eee, I tutaj zrobiłbym duże po-, jest coś takiego jak duże pomieszczenie. Uuu, uuu, sterownia. To nie jest to samo co sterownia skanująca. Sterownia, Centrum Operacyjne Domino... Wow, moi drodzy. Brzmi bardzo fajnie.
Oxygen.
E, zróbcie tutaj właz, bo się zaraz uduszę. Dziękuję. A, ale tutaj dalej. Nie, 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 bo tutaj też nie ma tlenu. Wypłyń, wypłyń na powierzchnię, wypłyń. Okej, ale bym prawie głupio zginął. E, tutaj nie mamy jak, e, przecież produkować e, energii, ponieważ przydałoby się, przynajmniej na początku, panele słoneczne. Oczywiście potem sposób pozyskiwania energii będzie inny, ale na początku niech będą panele słoneczne. Chcę je jak najrówniej postawić, tylko widzę, że nie chcą ze mną współpracować. Kurde! A było już prosto. Tutaj będzie.
I have determined the location of some important technology.
Bardzo upraszam Cię o zadanie, zbadanie.
I implore you to investigate.
Will this help us build you a body?
I do not know what we will find.
Po prostu wiem, że to ważne.
I just know it is important.
Jakąś dostaniemy lokalizację?
Signal location uploaded to P D A.
Tak. O matko moja, archetek architektów X trzy coś tam. E, dobrze, czyli jeszcze to w ten sposób będzie wszystko wyglądało. Niestety tlen nam się kończy. E, dajcie mi dzień, ponieważ nic nie mogę zrobić bez dnia. Dobrze, e, jesteśmy... O, zaczął się tworzyć prąd. Jesteśmy w pierwszym pomieszczeniu.
Power restored.
Z tego pomieszczenia tam będzie puszczona rura.
All primary systems online.
E, tam poproszę, tam. Tam, nie, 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 to tak, tak nie ma być. Rura ma iść w tamtą stronę. Tam, ale... Okej, czyli widzę, że w ten sposób tego nie po... A, tu już postawiłem! Eee, pójdzie w tamtą stronę. Eee, rura pójdzie również w tamtą stronę. O, tam. Aha, tam nie mogę. W takim razie pójdzie w tą stronę. Tutaj. Tutaj muszę zmienić. Tutaj ma być inna sekcja. W takim razie tutaj Q, a tu damy sekcję T, która będzie w ten sposób zrobiona. No i tak, żeby wszystko było blisko pod ręką, no to tutaj zrobimy... Nie, tu zrobimy jeszcze pomieszczenia wielofunkcyjne. Dlatego, że...
Seek fluid intake.
A dlaczego to mi się nie chce tutaj połączyć, co? Nie może tutaj być. Czy może być tu? Chyba za mało ma miejsca. A to może być tutaj? <gasps> Też nie może być. W takim razie w ogóle tą sekcję zmienimy. I zmienimy sobie ją na taki sposób. Może? Czy to też nie zadziała? To też nie zadziała. To będzie taka główna. Z tej głównej będą wychodziły e, rzeczy... Wiecie co? Popłyńmy po tytan. Bez tytanu będzie ciężko mi tutaj to wszystko określić. Złap mi pęcherzówkę. Zrobię sobie z niej wodę. I tutaj teraz tak. Eee, pomieszczenie wielofunkcyjne zrób, proszę. Tutaj też by się przydało zrobić te panele do końca. Dużo ich pewnie nie zrobię. Yy, tutaj, moi drodzy, chcę zrobić takie troszeczkę kółko, żeby móc tu potem zrobić fajny garden ogrodowy.
I co? I dlaczego ja cię tu nie mogę postawić? Co ci tu nie pasuje? Wejdziemy sobie i do środka i spróbujemy coś zrobić ze środka. Powiem wam, że strasznie, e, straszne problemy mam z budowaniem tego wszystkiego. Ja chciałem a taką sekcję. Nie mogę tu postawić takiej sekcji. No dobra, w takim razie trzeba wyjść na zewnątrz. Skończyć budować te dwa. Oto. Niestety, moi drodzy, napotkała mnie bardzo przykra wiadomość, jaką jest brak miejsca w ekwipunku.
Oxygen.
Eee, górne pomieszczenie, z tego co wiem, dokończyłem. Tak, tak to się fajnie tutaj prezentuje. Eee, więc możemy zrobić środek. Na całe szczęście. Dzień dobry, witamy w mojej bazie. Eee, a więc tak, eee, potrzebujemy drabinki do góry oraz drabinki w dół, ale z doświadczenia wiem, że albo... Nie, z, z doświadczenia wiem, że w dół po tej samej stronie to kiepski pomysł. Więc drabinkę zrobimy tutaj. Czyli tu góra, dół mamy i tutaj też mamy. Lecimy takie bardzo, bardzo podstawowe rzeczy, czyli fabrykator. Na samym środku fabrykator poproszę. E, to sobie potem będę robił. Mm, ładowarka baterii. Ładowarkę baterii poproszę razy dwa. A czemu by nie? Kto mi zabroni? To się z czasem, ja tego wszystkiego nie jestem w stanie w jednym momencie, że tak powiem, uzupełnić tych wszystkich zasobów i tak dalej. Tutaj zaszalejemy, aż cztery weźmiemy. E, o, w tym miejscu chyba jest prosto. E, jeżeli chodzi o... Co my jeszcze mamy? Szafa grająca, fabrykator ładowarki, akwarium. Tutaj nic innego chyba nie ma, co bym chciał. E, drzwi działowe duża, ściana działowa dużego pomieszczenia. Bałwan! Bałwan! A mogę go tu post-, Nie, nie mogę. <laughs> No tak, szkoda. E, drzwi działowe. Drzwi działowe na pewno pojawią się gdzieś w tym miejscu. Nie, nie mogą. Czemu nie mogą? Uuu. To niedobrze. E, tutaj będzie jedno z główniejszych pomieszczeń i tu będzie drabinka w dół. I tutaj będzie cały nasz magazyn.
Seek fluid intake immediately.
Nie krzycz na mnie. Cały nasz magazyn. To jest bardzo cza- czasochłonne, dlatego dla świętego waszego spokoju tu dookoła zrobię poza odcinkiem taki magazyn. Będzie wyglądało przegenialnie. E, czy ja jestem w stanie zrobić ten fabrykator do końca? Nie, tytan mi, e, <laughs> wszystkiego mi brakuje. Brakuje mi picia. No dobra, ale to nie szkodzi, nie szkodzi. Zaraz e, picie sobie ogarniemy. Mm, I teraz tak. To jest główne pomieszczenie, czyli tutaj jest drabinka na dół, tu jest drabinka do góry, ale chyba po tej stronie...
Tak! Mogę zrobić sekcję. Super! I powiedz, że mogę tu pomieszczenie walnąć. O, w tym miejscu. Tak, żeby pasowało do tego. Mogę? Nie mogę. Albo dopiero jak zrobię sekcję. Ale jak tutaj zrobię sekcję, to wtedy też zrobię pomieszczenie. Tu będzie taki nasz ogród. Eee, czy ja mogę tutaj zrobić sekcję? Mogę tu zrobić sekcję. Eee, nie wiem jakim cudem, ale mogę. To dobrze. Tu zrobimy jeszcze sekcję X. A, tego już nie mogę. No w każdym razie ta baza na spokojnie się będzie rozwijała. Na dzisiaj ten odcinek zakończymy. Ja sobie tutaj pouzupełniam co trzeba, nazbieram surowców. W następnym odcinku wybierzemy się w tamto miejsce, a za dwa odcinki zajmiemy się kontynuacją budowy tego całego pomieszczenia, bo tak jak widzicie zostały nam tutaj jeszcze parę ciekawych pomieszczeń. Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, w konstruktorze baz. Czyli sterownia, sterownia skanująca, może to nawet zrobię poza odcinkiem, nie wiem. Duże pomieszczenie, co mnie ciekawi. Pomieszczenie wielofunkcyjne ze szklaną kopułą, przecież to musi być genialne. Eee... No, zabawy jest dużo. Zabawy jest dużo, tylko trzeba to wszystko poogarniać w swoim czasie. Jak widzicie, ja mam co robić. Eee, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, zostaw łapkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Udostępnij ten film, żeby mogli go zobaczyć twoi znajomi. I czekaj do kolejnej Subnautiki, a będzie się działo. Mam taką nadzieję, no bo w końcu będziemy płynąć w miejsce ostatniego... A, nie ostatniego pilota, ale pilot, ostatnia znana pozycja. A ode mnie to byłoby na tyle. Pa, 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 pa. Pamiętaj, subskrypcja i łapeczka do góry i komentarz. Koniecznie.